Miejscówka nad Maruszą w Górach Kalimeńskich. No, bardzo fajne miejsce. Wczoraj staliśmy tutaj. No ale jest tutaj trochę za bardzo nasłonecznione, a mamy upały w Rumunii, więc się przenieśliśmy bardziej w cień. No, tutaj mieliśmy fajne zejście do wody, taki dosyć dołek. Woda prawie po pas, że można było się ochłodzić. No, jest tu kilka miejsc. Przenieśliśmy się w takie bardziej zacienione. Więc jesteśmy już tutaj drugi dzień. Musimy przeczekać falę upałów takich 40-parostopniowych. Dlatego też tutaj bardziej wbiliśmy się <clears throat> pod drzewa, bo jednak taki cień od drzew jest lepszy niż od markizy. Markiza jednak nadawała cień, ale było gorąco pod nią na słońcu. No, tu też jest jeszcze kilka miejsc, gdzie można stanąć. No i tu się kończy polanka. Tutaj też mamy dojście do wody. No tu już jest znacznie płycej. No, są miejsca po ogniskach, ale opału nie ma. Wyzbierane wszystko, jakieś tam drobne gałązki. Także miejsce polecamy, sprawdzone. No i tutaj mamy fajny cień i możliwość wytchnienia od upałów.